Cześć, siemanko, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft X-Pack. Nietypowo, bo w niedzielę. Dlaczego? No wczoraj po prostu nie było odcinka, a tyle się zmieniło wczoraj, że postanowiłem, że dzisiaj właśnie nagram taki odcinek. Co się dokładnie zmieniło? O, jeszcze po wczoraj, poczekajcie. Global World, cyk, to będzie Recipe Mode i okej. Co się wczoraj zmieniło? Zmienił się wczoraj teren. Dokładnie. Zmieniłem wczoraj swoją mapkę. Postanowiłem, że wygeneruję sobie nowy świat i tak się trafiło, że pierwszy świat, który wygenerowałem, akurat jest światem po prostu idealnym, idealnym. 5 godzin wczoraj budowałem jakby te moje skałki tutaj, znaczy budowałem, modyfikowałem je, tak żeby jakoś wyglądały. I zaraz wam je pokażę dokładnie, jak wyglądają. Może wiecie co? Wybaczycie mi pewną rzecz, którą zaraz zrobię, ale dla prezentacji muszę, no. O. Jesteśmy na kreatywie. Ok. I oto tak to wszystko wygląda. Tutaj jakby ta skałka została, prawda? I potąd zostało, a tu już cały ten teren jest nowy. Bardzo fajny teren się wygenerował. Mam ustawione na słabe renderowanie, bo wiadomo, mój komputer jest drewniany. Tu pamiętacie, był taki dół. Teraz jest to fajnie właśnie takie ścięte, tak jakby. Tutaj to jest stare, a tu są jakby już nowe tereny. Także no świat bardzo fajny. Spójrzcie w sumie na mapkę, tu mam dużo ropy, także ropy mi nigdy nie braknie. Wielkie, masywne skały. I zaraz wam w sumie też pokażę, jak to wyglądało przed modyfikacją świata. Także wylądujmy sobie. O, tu mam na przykład fajny teren, wiecie, pod co? Pod farmę, pod jakieś, nie wiem, szklarnie i tym podobne. Tutaj jest bardzo fajny teren, tak samo jak i z drugiej strony od tamtej, patrzcie. Przelecimy się w tamtym kierunku. Nie, to nie będzie w tamtym, to będzie w tamtym bardziej. Jezu, owca tutaj była. O, te liany już fajnie wyrosły. Dużo fajniej teraz to wygląda. I posadziłem te drzewka. Także taka zmiana jeszcze. Świat się generuje tutaj wszędzie dookoła, stąd te lagi klatkowania. Tu jest wyspa fajna. Tu być może jakoś ją zagospodaruję. Zobaczy się. I tutaj w sumie też jeszcze jest ten stary teren gdzieś tak potąd. I tu już wszystko jest nowiutkie. Znaczy tutaj była wielka góra. <laughs> Ja ją ściąłem i jakby sprostowałem.
A tu już wszystko jest nowe. Także co? Wróćmy teraz do domku. Wróćmy teraz do domku. Tam się coś zbugowało, na to nie patrzcie. To się naprawi po odcinku. Wróćmy do domku. O właśnie, jeszcze wam pokażę pewną rzecz. Bardzo fajna wyspa się wygenerowała. A, no i w końcu mam Ars Magickę na tym swoim tym. Bardzo fajna wyspa, patrzcie. Mam wrażenie, że ją jakoś fajniej wykorzystam. Jest dość płaska, takie fajne jeziorko na środku, także chyba ją jakoś wykorzystam. Teleportnijmy się do piwnicy i zmieńmy sobie na survival standardowy. I teraz wam pokażę jeszcze, jak wyglądał ten teren przed modyfikacją. Ogólnie niszczą mnie ludzie, którzy wciąż nie rozumieją, po co mi kreatyw i cheaty na świecie. No ludzie, dokładnie tutaj stoi mój dom. Tak, tutaj stoi mój dom. Tutaj była taka wielka, wielka góra. Jak widzieliście, tam jej nie ma już. I w zasadzie tutaj jest koniec tego świata, który skopiowałem. Tutaj jest wielka góra. Tu jest właśnie to miejsce, które wam pokazywałem, że jest takie płaskie. Właśnie tutaj. A jak widzicie, <laughs> tutaj jest troszeczkę taki masyw skalny, można tak to powiedzieć. Z drugiej strony jest tak samo, góra ścięta. A dokładniej ściąłem tak stąd. O, ziup. Ścięta jest góra. I tutaj jest troszeczkę też zmodyfikowane. Także no 5 godzin stawiania klocków, jeśli można tak to nazwać, to właśnie wczoraj były moje takie prace. Ale dobra, wracamy na mój świat, co ja zrobiłem. Wracamy na już ten standardowy świat, save and quit i zrobimy sobie nowe narzędzia, ponieważ jak wczoraj widzieliście w filmiku informacyjnym dotyczącym paczki, no to stare narzędzia się psują po dwóch użyciach. Znaczy stare w sensie te narzędzia, które są w standardowym Minecrafcie, czyli na przykład diamentowe, złote, nie wiem, szklane, nie no, co ja mówię, szklane nie, żelazne, kamienne i tym podobne, to one się psują po dwóch użyciach. I albo trzeba używać od początku gry Tinker's Constructa, co jest bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem, ponieważ na początku dostajemy taką książeczkę. Teraz wam ją pokażę, książeczkę Materials for You, w której jest naprawdę wszystko opisane, jak ładnie zacząć i mieć w zasadzie podstawowe narzędzia od początku. Pokażę wam również Thaumonomicon. Pierdut, 13 zakładek. Dużo, prawda? Dużo zakładek. Dobrze liczę? Nie, 12. 12 zakładek. Są nawet elektryczne narzędzia, także wow.
Omnitool. To chyba sobie zrobimy kiedyś. Ale dobra. Zróbmy sobie dzisiaj te narzędzia. Będzie mi potrzebne... A właśnie, zapomniałem. Pierw, żeby odzyskać stracone diamenty, to wykorzystamy nowy mod. Nowy mod, który jest w paczce, nazywa się Simple Recycling i można na przykład w maceratorze przerobić taką siekierkę na 3 akurat proszki diamentowe, to na 2 proszki diamentowe, a to na 3 proszki diamentowe. Czyli w zasadzie mam diamenty za friko i sobie zaraz je w sumie też wykorzystamy, bo będzie mi dzisiaj potrzebny jeden diament. Dokładnie jeden diament. Tak żeby zrobić sobie te oto narzędzia obsydianowe. 3, widzicie, jak to się fajnie odzyskało? Teraz jeszcze resztę. Właśnie nie wiem, czy swordy się degradują tak po jednym razie, czy nie. Musiałbym to sprawdzić. To na razie nie będę jego jakby... nie będę jakby jego niszczyć. Zobaczymy później. Zobacz sobie na jakieś kopii świata albo coś w ten styl. Czy on się też zniszczy za dwoma jakby użyciami. No i dobra. Mam 11 diamentów w zasadzie za friko. Więc gitara. To jest Diamond Dust, ale jego się da jeszcze przerobić na diamenta, także tutaj się nie martwcie. No i teraz należałoby zrobić Paxel. Co to jest Paxel po angielsku? Nie mam pojęcia. Jakiś, nie wiem, no coś tam na pewno jest. Zrobimy sobie to, to i póki co ten mieczyk, zobaczymy, jak to w ogóle śmiga. No i potrzebujemy taki oto sztabek. Sztabki robimy na przykład w kompresorze, w osmium kompresorze, o właśnie, lepiej powiedzieć dokładniej. A z kolei to robimy sobie w Metallurgic Infuser. Metallurgic Infuser, czyli musimy iść po obsydian, właśnie. Więc przeróbmy sobie na początku obsydian. Tam ile będę potrzebować? Kilof, łopata, miecz. To źle zrobiłem. Kilof, łopata, dobrze, nie no, no to 6, dobra. 2, 2 i 2. To mi się teraz przerobi na dust, czyli na proszek obsydianowy. No i będziemy już mogli sobie przerobić w tym oto Metallurgic Infuser. To jest ten? Tak, to jest to. We wtorkowym odcinku zrobimy bezprzewodową instalację ropy. Tutaj mam akurat, widzicie, blisko ropę, więc taki plusik.
Bo już chciałbym powoli zacząć lecieć na księżyc, prawda? Także tutaj będzie totalnie zmienione to. Tutaj, to tego nie będzie, to będzie w ogóle zainstalowany tutaj tank z Tinkers, tak dupa, z Thermal Expansion, w zasadzie będą 3 tanki. Następnie w ogóle nie będzie tych silniczków, będą inne rurki, także tutaj wszystko leci jakby do wymiany, o. Krótko mówiąc. A my tymczasem wracamy tutaj do tego. Ja się oczywiście przed odcinkiem jakoś tam przygotuję i na szczęście nie potrzebuję dużej ilości ender pereł, tylko potrzebuję ich 14, dokładnie 14, więc spoko. Dobrze, ja to policzyłem. 3, 3, 2, 1. Nie, dobrze jest, ok. Czyli, o, tutaj jest napełnione, widzę, redstone'em, tutaj niestety też. Ha. Jak to teraz opróżnić? Najlepiej chyba będzie zbić. Także zbijemy go sobie pierw. Bo jest napełniony troszkę redstone'em. Jakiś taki kill-off, który i tak zaraz padnie. Także pyknijmy sobie go. O fuck. No to pięknie sobie zrobiłem, kurczę mol. No superaśnie. Metallurgic Infuser. Da się jakoś teraz go zrobić teraz, tak o, tak teraz. Metallur... Jest. Da się, dobra, na szybkości to go zrobimy. Czyli jednak potrzeba jakby więcej mocy w danym kilofie. No więc spoko. Dwa razy... Dobra, nie będę mieć. Także potrzebuję dwa razy to. Potrzebuję 4 sztabek. Osmium. Oraz redstone. Razy tam chyba też 2. I będzie Metallurgic Infuser, bo niestety tego musiałem rozwalić. Oczywiście przypadkowo, prawda, ale no tak wyszło. Dobra. Przynajmniej wykorzystamy całą moc diamentu, tak jakby. Dobra, ty się przerabiaj.
W sumie można sobie zrobić o dwa więcej, skoro chcemy wykorzystać całą moc diamentu. Tutaj coś dziwnie przycięło, ale powiem wam, wczoraj grałem te 5 godzin, dzisiaj jeszcze grałem z dwie może. I totalnie nie miałem crashy, także paczka stabilna w ciul. Można by rzec. No i w sumie będzie mnie stać na pół siekierki. No, niestety tak wyszło. Więc chyba sobie zrobię w sumie więcej tego proszku, żeby w sumie było, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. To mamy, to mamy. Jest taki duży multiblok. To jest multiblok z... Zaraz wam powiem, jakiego modu, bo zapomniałem. Mixer. Z Resonant Induction. On zajmuje mniej więcej, no tak będzie zajmować gdzieś tyle. I zrobimy go w którymś tam odcinku na pewno, żeby wam pokazać, jak takie coś działa. Tam się będą kręcić takie trybiki i w ogóle no taki fajny multiblok, który naprawdę widzę, że działa. Także to będzie na pewno mój plan, bo dzięki temu właśnie urządzonku nie będę musiał używać tutaj diamentów. Więc taki plus. Teraz włóżmy to do furnaca. Co, nie? Nie do tego? To do czego? Obsidian. Obsidian ingot. Aha, w osmium kompresor, no dobra. Chyba że... Induction smelter też można. No to zobaczymy, czy mamy jakiś w ogóle ten. Bo osmium nie chciałem też zużywać tak dużo, prawda? No nie mamy tego. Dobra, no to bierzemy osmium. Zawsze można troszkę też osmium wykopać. Chociaż powiedzieliście, że kiedyś nie użyłem tego, to teraz użyję. A nuż, żeby odcinek był dłuższy, a co tam? To mnie podobno przerobi na piasek. Tak słyszałem. No i zobaczmy, czy to jest prawda. Pewnie tak. Przeważnie się nie mylicie, jeżeli chodzi o jakieś tam porady do Minecraftów. No i uwaga. Jest piasek? Jest piasek. Czemu by miało nie być piasku? Jeszcze mi jeden jest potrzebny, także prosiłbym o jeszcze jeden. Induction Smelter, czy ja w ogóle tak coś mam? Mam. Dobrze. Także bardzo dobrze. Pal się. No, ja takie coś lubię. Dziękuję.
Póki co nie będziecie mi buczeć. Okej. I jeszcze jeden piasek. No i dobra, obsidian ingoty mamy. Także można sobie teraz zrobić nowe narzędzia. Nie, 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 nie. O, i tak nie mam na tyle, więc spoko. Dobra, teraz już mam. No i tak, mieczyk. Oczywiście. Następnie kilof. Łopatę można też pierdyknąć w sumie. No i w sumie siekierkę to jeszcze mam ze stali troszeczkę tutaj chyba gdzieś było. O, siekierka ze stali jest, a akurat ze stali się nie psują, więc mamy, można <laughs> powiedzieć, pełny noweku. On jest gdzieś nade mną? Bez jaj. No to ładnie, tam musi być na górze. To sobie zostawimy, sobie zostawimy. To wygląda jak Wolfram jeszcze za czasów Gregtecha w ogóle, tak. BTW. Weźmy sobie to, zostawmy. W sumie dzisiejszy odcinek miał być właśnie takim krótkim odcinkiem, ze względu na to, że we wtorek będzie raczej dłuższy z kolei odcinek, bo na pewno nie wyrobię się w ciągu 25 minut z całą instalacją i z craftingiem tesseractów i tym podobne. Właśnie pokażę wam, co mam zamiar zrobić. Załadowanie chunków nie będzie jeszcze odpowiadać Chicken Chunks, tylko będzie odpowiadać sobie Dimensional Anchors, czyli Dimensional Anchor. O, dokładnie. Takie coś sobie zbuduję i to po prostu mi wczytuje dany chunk. Następnie potrzebuję dwóch tesseractów, czyli, czy może to było tesseract? O jest, tak. Na początku robimy tesseract frame z takich oto pierdółek. Następnie wypełniamy go, znaczy w zasadzie no tak, w zasadzie później wypełniamy go Resonant Enderem. Właśnie jeszcze Fluid Transposer trzeba zrobić. I następnie już gotowy tesseract. No i do tego jeszcze rurki, czyli fluidukty, czyli T bądź T, prawda? Do tego jeszcze będą te tanki właśnie, tanki. Jak się robił ten tank cały? Na przykład weźmy sobie o ten portable tank. Bardzo, bardzo łatwy do zrobienia. Nawet sobie zrobimy chyba ten wzmocniony inwar. Mamy jakiś inwar? Chyba mamy inwar. Ale na pewno nie mamy go na tyle, żeby można chyba szaleć. Chociaż inwar blend.
Iron, o, no to już mamy inwar, można tak powiedzieć, ponieważ mamy zarówno Ferrous ingot i Iron ingot, więc to już mamy. No i do tego kilka jeszcze jakichś przewodzików i tym podobne, więc naprawdę nie jest to dużo, ale po prostu no, dużo jest w tym po prostu roboty, tak zwanego pieprzenia się. Jeszcze zobaczymy, jak wygląda ten transposer. Transposer. Ta jest. Kolejna banalna, naprawdę maszynka, nawet teraz sobie ją zrobimy, żeby już zaoszczędzić troszeczkę czasu. Tam było to, to. Co tam jeszcze było? Glass. Razy 2. Do tego jeszcze potrzebuję wiaderka i koperu. No i takim sposobem mamy niemalże gotowy Liquid Transposer. Oczywiście Liquid Transposer jest. Włożę go sobie tutaj standardowo. Niech on sobie tutaj na mnie czeka. I teraz jeszcze muszę obliczyć sobie, ile potrzebuję tych zbiorników. 3, 3, 7 potrzebuję. Spróbujmy je nawet teraz zrobić. Także tak. W sumie 19 minuta. Nie wiem, robić teraz? Spróbujemy. Portable. Ten hardened wystarczy na pewno. Portable tank, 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 tank. Da się zrobić ze zwykłego? Da się zrobić ze zwykłego. Czyli potrzebujemy 7. No to jedziemy. 7. Troszkę szkła. Pyk, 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 pyk. I jeszcze stąd. No i co ja niby się zrobiłem? Chciałem dać im za dużo. No to mamy portable tanki, które możemy oczywiście łączyć, przenosić wraz z płynem, także bardzo, bardzo wygodne. Hardened tank. Inwaru. Ile potrzebuję? 7 razy 4 to jest 21. Gówno prawda. Dobrze mówię. No dobrze mówię. Nie, źle mówię. 28. Jezu, Xalion, tabliczka mnożenia. 28. Więc potrzebujemy 28 razy 2 to jest 56 ironu. Mam na tyle w ogóle? Nie, gdzieżby, po co mi tyle ironu, prawda? Ale mam troszkę inwaru. No to chociaż to.
Mamy jeden. Mamy drugi. No i trzeci. Także no troszkę sobie zrobiłem, ale i tak potrzebujemy jeszcze więcej, także zróbmy sobie już to teraz, nie bawmy się później. Idziemy do Induction Smeltera. To było jakoś tak. Z tego wychodzi ile? Jeden? Trzy wychodzi, no to ładnie. No to znaczy, że mam na tyle żelaza już na pewno. Jestem tego pewien. Mamy 6, czyli jeszcze muszę zrobić tak. I wyjdzie 12, no i idealnie wychodzi. No, czyli mamy już... No, czyli dzisiaj na pewno zrobiłem duży postęp, pomimo tego, że totalnie nie jestem przygotowany do odcinka. Cyk, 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 cyk. Jeszcze za mało. Jeszcze trzeba zrobić więcej. I jeszcze jeden taki, nawet dwa. Inwar i tak się kiedyś na pewno przyda. Chociażby chyba do robienia jakiejś części do rakiety mi się wydaje, że jest potrzebne. Tak mi się wydaje, przynajmniej. No i mamy. Mamy. I to po prostu da się je przenosić, zmieniać na input, output i tym podobne. Także to byłoby na tyle w takim odcinku niezaplanowanym troszeczkę. Na ten nadal wyje nade mną, no dobra. No to co? Pamiętajcie o opinii, o komentarzu, o wejściu na Facebooka. Pamiętajcie, że wtorkowy odcinek może być nawet ciekawym odcinkiem, ponieważ teraz ogólnie będę zaczynać robić to, czego jeszcze nigdy nie robiłem, czyli zabawa z Thermal Expansion, taka bardziej zaawansowana, z Tinker's Constructem i tym podobne, więc odcinki teraz będą ciekawsze niż wcześniej, ponieważ no, ostatnio robiłem rzeczy, które już kiedyś widzieliście, a teraz właśnie będą te nowości, tak jak na przykład ten multiblock mixer. Więc to, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do wtorku, cześć!